Słuchajcie, leżę ja sobie w łóżeczku w stanie totalnego rozkładu, bo <laughs> rozwaliło mnie przeziębienie i tak dosyć ostro i puka do mnie listonosz. Ja, znaczy o tej paczce wiedziałam, no, liczyłam, że się poczuję trochę lepiej, no ale no cóż, już ją trochę otworzyłam, żeby przy Was się nie męczyć. Paczka od Szymona Jerema. Zaraz zobaczymy, co jest w środku. Ja Was bardzo przepraszam, dzisiaj głos będzie beznadziejny, bo ja się czuję beznadziejnie. No ale pająki wydostać trzeba. Zobaczymy, co tam jest w środku. Dobra, no szybko odgruzowałam trochę biurko. Już Wam nie pokazuję, jak tam grzebałam w paczce. Jest tylko to. Styrobox. Jezus, mam nadzieję, że chłopaki nie wysłali mi czegoś luzem. Mam nadzieję, że to nie jest nic szybkiego, bo ja ledwo ogarniam, co się dzieje dookoła. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak w ogóle to, tak jak jest na instrukcji, jeszcze nie otwierałam. Nie wiem, co tam jest w środku, czy tam będzie jakaś lista, czy co tam jest. Też nie chciałam za bardzo dopytywać. Wiecie co, może wezmę pensetę na wszelki. Nie chciałam za bardzo dopytywać, co jest w środku, bo i do tego za bardzo głowy teraz nie miałam, powiem szczerze. Dobra. Okej. Mamy styroboksik. Papier, papier. Widzę już kliszówki. O, dzięki Bogu, czyli nic strasznego się tutaj dziać nie powinno. Kliszówki są. Aha, a w środku mam chyba karteczki z tym, co jest w środku, co zawierają te kliszówki. 1, 2 i 3 z uśmieszkiem. Chłopaki, zanim to otworzę, chciałabym wam bardzo serdecznie podziękować za prezent, bo to naprawdę bardzo miło z waszej strony. Nie musieliście, ja naprawdę bym coś nagrała. <laughs> No teraz muszę to po prostu zrobić szybciej. Mam nadzieję, że ten głos nie będzie jakiś straszny. No to co? Najpierw może zobaczymy, co jest w jedynce. Jak będzie coś szybkiego, to wybaczcie, ale nie pokażę tego otwierania na filmie, bo to pewnie będzie się odbywało w 15 tysiącach pojemników, żeby mi to dzisiaj nie uciekło. Z uwagi na to, że mi się... No, ja dzisiaj już i tak jestem nie do życia.
Za pociąganie nosem również bardzo przepraszam. O Jezus, Murinus Usambara jest w jedynce. <laughs> Czyli jednak Afryka. Wy naprawdę chcecie, żebym ja miała adrenalinkę. Nie wiem, jakie to są wielkości pająki, ale zaraz przygotuję im 3 pojemniczki i będziemy przeganiać. A, i tutaj też mam Murinusa. Super. O, jak ja was lubię, no. Dwa Murinusy, jak ja to będę karmić. No dobra. I trzeci. Ja już się boję. Ja już się boję, co wy mi tutaj jeszcze <clears throat> dostarczyliście. Skoro mamy dwa Murinusy, to zakładam, że tutaj pewnie też będzie jakiś potworny jadus. Nie, jakaś poeciloteria. Ojej. Pamiętacie, jak mówiłam, na co poluję? I czego ostatnio nie dostałam na giełdzie? Widzicie to? Auratum. Dzięki, chłopaki. No dobra. To teraz co z tymi murinusami? One są zapakowane w kliszówkę, ale nie wiadomo, jakiej są wielkości de facto. Może się dowiem z listu? A nie, w liście mam tylko informację, że to jest Brachypelma auratum. Dobra, czyli to są do niej papierki. <clears throat> Dobra, czyli nie wiem dalej, jakie są te murinuski. To co, dam im może dla nadrzewniaków, żeby miały możliwość dużej pajęczyny i żeby mi było łatwiej je przerzucić po prostu. Będzie wyżej, będzie łatwiej. Zaraz przygotuję pojemniki. Dobra, mamy dla nadrzewniaków. Dlaczego dla nadrzewniaków? Za chwilkę Wam pokażę. W tym pojemniczku jest moja wiolka. Tfu, wiolka, no nie wiolka. Villosella. Afryka, naziemny, ale pajęczynuje bardzo dużo i zobaczcie, jakie fajne gniazdo sobie zrobiła. Ona ma tutaj o wiele więcej miejsca do zrobienia naprawdę fajnej pajęczyny, niż miałaby w takim pojemniczku, który jest dosyć niski. Więc jakby po doświadczeniu z nią stwierdzam, że w momencie, kiedy pająk robi naprawdę fajne gniazda, to warto dać mu trochę sztucznej roślinki i wyższy ten pojemnik, dzięki czemu rzeczywiście on może wykorzystać możliwości tego pojemnika w 100%. No, powiedzcie. No, zobaczymy, czy ona mi tutaj nie... To znaczy, i to jest właśnie też fajne, że ja mogę otworzyć ten pojemnik, ona mi nie zwieje. Bo po prostu nie niszczę przy okazji jej gniazda, tak? Nie wyrywam tutaj nic, poczekaj. Nawet jest mi... Mam problem, żeby otworzyć pojemnik.
Za wszelkie siąpienie nosem ja Was bardzo <laughs> przepraszam, ale to jest po prostu... No nie dam rady inaczej teraz. Widzicie, otworzyłam, nie zniszczyłam gniazda, nie wystraszyłam pająka, ona jest tutaj. Widzicie? Łapka jej wystaje. No jest jeszcze nieduża, no ale bardzo mi się fajnie właśnie sprawdzają te pojemniki dla nadrzewniaków, dla takich pająków, które pajęczynują, robią te gniazda. No i tak samo jak u niej, tutaj też planuję zniszczyć po raz kolejny moją sztuczną roślinkę, którą kiedyś tam kupiłam w Ikei. Więc trzeba ją po prostu podciąć. Jakieś tutaj wybrać takie ładniejsze. Może takie podwójne wezmę. Ogólnie powiem Wam, że naprawdę te sztuczne roślinki mi się fajnie zgrywają w tych terrariach, gdzie jest dużo pajęczyny, bo one przynajmniej nie gniją, pająki ich nie niszczą. A mają podstawę do budowy gniazda. Wychodzi to fajniej niż z korkiem, bo korek to tam gdzieś się zawsze przywróci, coś tam się zawsze wydarzy. <clears throat> Nie za wysokie. To do ziemi. Da radę chyba tak. No dobra. Chciałam obciąć, ale sobie myślę, że może tutaj oczywiście tak się da. <laughs> Dało radę. Dobra. I teraz drugie. Jak ja te marinusy przerzucę, to ja nie wiem, naprawdę. Jak ja ledwo się trzymam tutaj. Może zacznę od blaszki. Chyba najlepiej. Te z góry są takie fajne, podwójne. Hops. Tutaj też zrobię tak, żeby miał o co to gniazdo budować. Chociaż marinosom to chyba nawet nie trzeba za bardzo dawać podpórek, bo one same to tworzą pięknie. Ale to też jest plus tych wysokich pojemników, że po prostu one mają miejsce na zrobienie tego gniazda i my otwierając pojemniki im tych gniazd nie niszczymy, tak? A wiadomo, że wytworzenie pajęczyny dla pająka to też jest wysiłek. Tak jak się mówi, że na przykład młode wersje nie powinno się za często jakby im, no, powinniśmy tak robić, żeby nie niszczyć im gniazda, bo one po prostu przy zbyt dużym wysiłku, który muszą stracić na budowę gniazda, mogą nam paść. One są dlatego też takie padliwe, bo po prostu <laughs> otwierając pojemnik za każdym razem psujemy im to gniazdo, one to muszą odbudowywać, więc bardzo dużo energii tracą. Także myślę, że to też jest jakiś sposób, żeby te pająki mniej męczyć. Dobra. Zjedziemy trochę niżej.
Zaczniemy od auratum. Czyli od trójeczki. W ogóle nie wiem, jak ona jest zapakowana, ale jest tam w środku. Wyciągniemy całość. No. A kliszówka się zawsze przyda. Dobra, to wezmę teraz tą mniejszą pensetkę, tak żebyście cokolwiek widzieli, chociaż nie sądzę, żebyście cokolwiek widzieli. Jak ja będę coś widzieć, to wy nie zobaczycie, tak to już jest niestety. I ona gdzieś tutaj była w środku z tego, co widziałam. No powiem ci, Szymon, maleństwo moje. Jak widzicie, mi się już ręce trzęsą. <clears throat> Boję się, żeby jej nie uszkodzić przez przypadek. O Jezus, jeszcze mi się pies pod biurko wpycha. Tak to niestety jest tutaj. Żyjesz? Ej. Chyba żyje. Dobra, żyje. Teraz ją będzie trzeba tak przepędzić, żeby nie uciekła. A że ja mam dzisiaj refleks szachisty, to będzie wesoło. Nie wiem, te murinusy to chyba po prostu wrzucę i zostawię. W tych papierkach zawinięte i zajmę się nimi za kilka dni. No bo co innego mam zrobić? No wychodź, wychodź. Nie, boję się ogólnie, że ją za mocno uderzę i zrobię jej krzywdę. W sumie to ona by mogła zostać w tej kliszówce. To po prawdzie. Dobra. Okej. Ale niech już ma większe mieszkanko. Dobra, to teraz trzeba znowu wstać.
Widzicie ją w ogóle? To jest słabe światło teraz. Brachypelma auratum. Takie maleństwo. To chyba nic nie dało. No dobra. Także mamy już jedno przełożone. O, dobrze, że zamknęłam. Bo tu ktoś po ściance próbuje uciekać, ale weź się posuń. No. Dobra. Ona nie ucieknie z tego? Chyba nie. Powinno być ok. A, bo wy w ogóle ostrość zgubiliście. Dobra. To blaszkę mamy. Ja nie wiem, jak z tymi Usambara teraz. Ja ledwo blaszkę przyniosłam, już się zdenerwowałam. No może nie tyle zdenerwowałam, co jakby czuję, że to nie jest mój najlepszy dzień. W ogóle ostatnio nie jest mój najlepszy dzień. Bo coś za mocno zaczynam chorować. Nie wiem, czy to przez to, że siedzimy w tych domach, człowiek nie wychodzi, bo wszędzie te cholerne lockdowny i inne takie. Czy co? Nie mam pojęcia, o co chodzi. I tak jak Wam mówiłam, murinusy już przesadzę sobie sama, bez świadków. Albo zawołam męża, żeby mi je przesadził. Albo sama to zrobię. Nie wiem, może rzeczywiście to nagram. No dobra, zrobiłam cięcie. Jeżeli będzie masakra i kogoś zabiję po drodze, to tego po prostu nie opublikuję. Tak? Pamiętacie, jak mówiłam, że się boję murinusów? Pamiętacie. Musieliście to pamiętać. Musieliście to pamiętać i właśnie dlatego Ellen z Szymonem postanowili... Nie. <clears throat> Przepraszam. Dobra, chwila na złapanie oddechu. I dlatego właśnie Ellen z Szymonem postanowili mi je kupić. W ogóle chłopaki, bardzo Wam naprawdę dziękuję. Jestem wdzięczna niezmiernie. I trochę zła, że to wyszło w takim okresie, kiedy ja rzeczywiście jestem padnięta wręcz. Dobra. A teraz ja muszę nad tym stanąć. Sprawdzimy, czy żyje. Jak żyje, to zamkniemy pojemnik. Ja już się boję. O, żyje.
Dobra. Wypuszczamy gnoma. Dalej. Okej, gnom wyszedł. No. Gdzie on jest? Mhm. <laughs> Widzieliście to? No. Gnom jest tutaj. I jest dosyć szybki. I nerwowy. No w sumie mu się nie dziwię. Dobra, na razie niech tak posiedzi. Ja wiem, będą śmiechy, chichy na sali, ale ja to wyciągnę, jak się poczuję trochę lepiej. Będę ufała swoim rękom i oku, bo na razie nie ma totalnie możliwości. No ale żyję, tak? Nie ma na razie totalnie możliwości oko, ręka, żeby działało poprawnie. W ogóle ja zauważyłam, że ja takie paczki, jak na złość, dostaję za każdym razem, kiedy mi zaczynają siadać zatoki. Zaczynam chorować i przychodzą jakieś mystery boxy i przychodzi coś. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. To jest taki głupi zbieg okoliczności. <clears throat> Dobra, tutaj też niby ma być... Chociaż powiem wam, że naprawdę mi to nie pasuje. Dobra, mniejsza z tym. Najważniejsze jest teraz je wyciągnąć. Jak je wyciągnę, to będzie można się bawić dalej. No, widzicie? Ręce mi się trzęsą. Powinna się z powrotem położyć. Ja za 2 godziny idę do lekarza, więc mam nadzieję, że mi pomoże. Bo jak nie, to się serio wkurzę. Dobra.
To jak to takie biegające, to nie wiem, co z tym drugim będzie. Otworzyć, sprawdzić, czy żyje. Chusteczkę zawsze można wyciągnąć później. Tak jak ostatnio, kilka dni temu musiałam przenieść moje nadrzewniaki i Gigas jest taki u mnie trochę nie dogadaliśmy się z nim, bo on jest bardzo nerwowy i taki szybki dosyć. Gdzie ty jesteś? I on ogólnie bardzo lubi wychodzić na wolny wybieg. I przeważnie mu się to udaje ze mną. A zwłaszcza, że no mówię, ostatnio jestem... Wymyśliłam sobie, że teraz, to musi być teraz, nie czekam aż wyzdrowieję, bo nie wiem, jak to dalej będzie. No to jak sobie wymyśliłam, że to musi być teraz, no to go teraz przeniosłam. Więc po prostu otworzyłam kliszówkę i zostawiłam kliszówkę w pojemniku. On się przeniósł do gniazda. Zrobił sobie gniazdo na tym. <clears throat> Przepraszam. Zrobił sobie gniazdo. Ja wiem, że ja z tym się bawię po prostu jak nie wiadomo z czym, ale... Pamiętacie, jak wam mówiłam, że ten Murinus to mi siedzi w głowie, no nie? I że pewnie jakbym nie wiedziała, że to Murinus, to bym się aż tak nie przejmowała. Chociaż z drugiej strony, jak zobaczyłam, że to jest paczka od Arema i od Szymona, to ja się naprawdę bałam, że ja dostanę tutaj jakiegoś właściwego. To już chociaż tyle dobrze, że to nie jest właściwy. No. I co ja zaczęłam mówić? A! I zaczęłam mówić, że po prostu zostawiłam kliszówkę w pojemniczku. Otworzyłam, puściłam pełno. A co on tam się tak zakopał? Już pajęczynki porobił. Dobra, on jest tam na samym końcu. Nie za bardzo jest zainteresowany wyjściem, bo zaraz na mnie wybiegnie. Chciałam wam bardzo serdecznie podziękować za tą paczuchę. Ja te pajączki ogarnę. Wszystkie żyją. Jeszcze tylko tego tryknę, czy żyje. Ale to już może z innej perspektywy. Pajączki żyją, więc to już jest gigantyczny plus. Także Szymon, nie martw się, przetrwały, przeżyły.
Tak, ten też żyje. Pajączki przeżyły, mają się dobrze, mimo że jak mąż mi zrelacjonował, wstawaj z łóżka, sprawdzaj szybko, bo ten psychopata z poczty znowu rzucił przez bramę paczką. <laughs> Także miały tutaj niezłe przejścia, zanim do mnie przyszły do domku, bo wylądowały u nas na ogródku. No ale są całe i zdrowe chłopaki. Bardzo Wam dziękuję. Nie wiem, tak naprawdę nie wiem, jak wam podziękować. Bo to totalnie nie było, było niespodziewane, niepotrzebne, ale <laughs> jestem potwornie ucieszona, zwłaszcza z tego. Bo nie wiem, czy pamiętacie, kto nie pamięta, ten przypomnę. Ja chodziłam ostatnio na giełdzie w Gdyni, szukałam auratum. Koniecznie chciałam kupić. I nikt nie miał, wszyscy mnie odsyłali do Tomasa, a Tomas nie wziął ze sobą auratum. Także wróciłam z Gdyni niepocieszona, z inną blaszką, a te auratum stwierdziłam, że wtedy na następnej Gdyni, albo może zamówię przez neta. Ale jakoś tak doszłam do wniosku, że teraz ważniejsze są klejenia, terrarium, no i już nie muszę zamawiać. Także serdecznie Wam dziękuję. Pozdrawiam. Ja jeszcze zrobię później aktualizację z tymi pająkami, jak już mi się uda te papierki wyciągnąć. I teraz tak serio. O! Mój Boże! Lekko tylko ruszyłam. Widzieliście, co się działo? Teraz tak serio, panowie, jak wy sobie wyobrażacie, że ja jako taka lękliwa osoba z takim pająkiem dam radę? No ale dam radę. Ze wszystkim można dać radę. Dogadamy się w końcu, no nie chłopaki? No, albo dziewczyny. Nie wiem za bardzo co to. No ale dwie usambarki są. W ogóle o tym miałam zrobić odcinek, jak one przyjadą, <laughs> ale będę miała tutaj całą Afrykę. Mój brat wyjeżdża na 3 miesiące i na 3 miesiące cała jego hodowla przychodzi do mnie, a on się miłuje w Afryce. Im bardziej jadowite, tym lepiej. Także będziemy mieli tutaj wesoło. Myślę, że karmienia, jeżeli już, to będę robić na live'ach, bo po prostu filmiki z karmień są problematyczne, masakryczne w przypadku tak małych pająków, to żeby rzeczywiście coś nagrać, to nad jednym pająkiem siedzę po 15-20 minut. A to też nie o to chodzi. No i cóż. Jeszcze raz Wam bardzo serdecznie dziękuję. Jesteście kochani. Stawiacie przede mną wyzwanie, którego mam nadzieję, że podałam.
I serio nie trzeba było, nie wiem, jak się Wam odwdzięczę. <laughs> Miłego dnia i do zobaczenia. Tak jak mówię, postaram się nagrać Wam jakąś aktualizację, jak już te pająki mi się uda przełożyć, jakby już usunąć ten papier. Ale tak jak po moim głosie słyszycie, jest mi coraz gorzej. Także wracam do łóżka. Jeszcze raz bardzo, bardzo, bardzo Wam dziękuję. Postaram się jeszcze dzisiaj ten filmik wrzucić na neta. Zaraz wezmę sobie do wyrka laptopa i obrobię ten filmik. <laughs> I cóż, zdrowia Wam życzę przede wszystkim, bo mamy okres grypowy, a podobno jeszcze krztusiec, a podobno jeszcze COVID. Ogólnie to ja już mam wszystkie trzy i widzicie, i nie mogę znaleźć słowa. Wszystkie trzy diagnozy i tak naprawdę nie wiedzą, jak mnie leczyć. Dzisiaj jadę na zmianę antybiotyku, bo schodzi niżej, także już chyba mam oskrzela też załatwione. Także ciekawie, ciekawie, dlatego życzę Wam wszystkim zdrówka. No a to jest teraz najważniejsze, bo jak się rozchorujecie, to najpierw będziecie musieli zrobić test na COVID i tam wystać przez godzinę w kolejce. Także to wcale nie jest nic fajnego. No i cóż, i widzimy się na live'ach u Mirka, na live'ach u DJ-a Arachno, bo tam już teraz mnie możecie praktycznie zawsze spotkać. A na moich live'ach pewnie niedługo, jak zacznę wyglądać jak człowiek, no, a nie napuchnięta kura. <laughs> I jak już zacznę normalnie mówić. Miłego dnia Wam życzę. Pa, pa!